Siemaneczko, witajcie ponownie. No jak już chyba zauważyliście, częstotliwość trochę wzrosła filmów na kanale. Dzisiaj tak jeszcze zanim dopłynę na miejscówkę, kolejne, o nawet trzy nowości od Graffa. Wysokie buty trekkingowe Dakota. A naprawdę fajna sprawa i ułatwiają życie na zabłoconym slipie. I kalosze. Kalosze 4,5 mm pianka. Mają być mega ciepłe. To wszystko zalane gumą. Kostki nic Wam tu nie blokuje. Podeszwa też gumowa. No zobaczymy, jak to się sprawdzi. Szczególnie w tych zimniejszych miesiącach. Chociaż ja i tak nie jestem zmarzluchem, także podejrzewam, że w tych butach to mi będzie gorąco. No ale tak jak do slipowania, czy do innych rzeczy. A oczywiście zmarzluchowi podejrzewam, że będzie w tych kaloszach też gorąco. Także dwa produkty godne uwagi. No i ten dres już użytkuję od wakacji letnich, czyli od lipca. On był ze mną w Zakopanem. Na rybach też już był. Widzieliście go na poprzednim filmie. Na tym filmie o Puchar Jeziora Długiego i Osieka również w tym dresie śmigałem. Też bardzo fajna, ciekawa propozycja, ciepła przede wszystkim. Także linki w opisie filmu tych trzech rzeczy. Ja ściągam kalosze, przebieram buty i grzeję na miejscówkę.
Może być 120.
Daj ci Boże 130.
Patrz tu. Trzymaj.
Wyrażaj się do kamery.
Tutaj Krokodilo w telewizji.
W telewizji jesteś.
<laughs> Piona i dzień dobry. E? A to oko!
Chcesz tego wyhaczacza? Powiem ci tak, dobrze, że cię zaprosiłem, bo bym ryby nie miał do kamery nagranej, no nie? A tak chociaż jest ryba do kamery nagrana. Co to za brzydo?
O właśnie brzydal. Ale brzydal celowo założony, bo kolega poprosił. Także będzie miał pierwsze plus 100 na swojego brzydala.
Masz to czym przymierzyć?
Co?
Masz to czym przymierzyć?
Mam, ale wrzucę go do wody jeszcze. Taki coś, o jeszcze. O. To jest Seweryna? Ma stoi kurwa. O tu.
Znowu wyskoczył, całe okulary tylko.
Podbieraka chciał wybrać.
Mój mały cecak do tego, do zedów.
Ile mamy? 110. 110 jest.
110. Tak, 110.
110 paj.
110 będzie mi.
Ale zobacz, jakie to grube.
Tu czerwoniutkie.
Pokaż go jeszcze do kamery, nie wiem, czy w ogóle będzie widać.
Szeroki kąt.
Przytrzymaj jeszcze Teddy.
Pewnie.
Ale kamerę przekrzywię. Chociaż widać. Taki. Taki, o, dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> Czekaj, nie widać, niżej. Wyżej musisz dać. Wyżej, wyżej, wyżej. Jeszcze do góry kamerę, tak jakbyś chciał w sufit popatrzeć. O, nie widać.
Jak nie widać to.
Szczupak 110.
Szczupak 110. Nie wiem, czy kamera złapie, powinna złapać.
110. Pięknie.
Piękny, zieloniutki.
Ale płetwa czerwoniutka piękna.
Ale po jaki łeb ma, jak sklep.
No to kurwa, to moja 115 jaki łeb miała.
Dobra, Radek, tobie się to chyba nie przyda, na to wygląda.
Tedziu, zrób fotę od góry.
Proszę ładnie
Zostawiamy u siebie, nie?
Tedziu, zrób fotę od góry z pajem.
umyć. Proszę ładnie umyć i do zwrotu, bo zaraz będzie potrzebne.
Chyba u nas na łódce bardziej się przyda. Na to wygląda.
Wymęczony?
Nie, jak powiem ci, jak go puścisz, on pójdzie.
Przydaje.
Bo jego jak trzymasz, to on nie chce iść, wiesz?
Pójdzie, pójdzie, bo już mi pod ręką chodzi. Ogon trochę idzie. Czekaj. O.
Dobra.
Puściłbym go, ale jak się wywróci, to padnie, nie?
Nie, puść go, on moim zdaniem powinien odpłynąć, a jak...
Nie, ale jak wywróci się do góry kołami, to on padnie, nie?
No ja wiem, ale jak ten... Jak nie będzie chciał, to go jeszcze raz złapiemy. Ja już takiego właśnie miałem, że wiesz, trzymasz go za ogon i on normalnie nie chce. Puścisz go tylko i...
Patrz, widzisz?
No ale patrz, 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 patrz.
No idź.
To nie są, żeby go tak trzaskać chyba, co? Dobra, Radziu, oddajemy.
Tam na panoptixie, jak to patrzcie, jak głęboko zejdzie, nie?
No bardzo. Akcja jakaś była.
Ja już mogę nie łowić. <laughs>
Ale nie no, dziobem rusza.
Nie chcę pójść, kurwa. Nawet z pomocą. O.
O, o, o.
Coś tam rusza powoli.
No może ruszę, może ruszę. Spocznę, bo on jest głęboko, nie? To wiesz, 11 metrów prawie.
No.
Ja mówię do tego jeszcze, dawaj tak pomalutku, metr po metrze i dziobówką, tylko metr po metrze, wiesz.
Ładnie.
Dobra. Patrzcie na Panoptixa.
Ale powiem, bóle puścił.
Powinien pójść. Z dopalaczem to powinien pójść.
Ja tu przytrzymam tego naszego teraz.
Widzisz go, czy nie?
Nie widzę bąble powietrza. Nie wiem, czy to on.
Stoimy na kotwicy, więc zaraz... Tedzi, zobacz, czy na panoptixie ten nie idzie gdzieś na dół.
Jest.
Jest?
No.
Poszedł na dół?
Tak.
No i dobra, to grana.
Dobra, ty, to teraz moja kolej.
Aaaa!
No panowie, każdy z was już po metrze ma, ja jeszcze...
No, 6-8 go widziałem.
Radek.
99, 103, 110, 115.
Miarkę oddajemy, umyłem tak dobrze jak
Jak lubię.
Dobra. Dobra, bo wy się nie umiecie zachować na wodzie.
Chamy przypłynęli na Radka.
Wytniesz, to sobie muzykę podłożyć.
Chamy przypłynęli na miejsce Radka i jeszcze kurde mu rybę wyłowili. I jeszcze nabryzgali do kamery.
Nie w tym sensie, że wiesz, że się nie umiecie zachować, tylko w tym sensie, że nie umiecie, wiesz.
Nie odpływaj za daleko, bo zaraz walę 120.
To nawet nie będę podpływał. Dobra, płynę tam, gdzie byłem.
Kawka, coś pijemy? Robimy?
Masz parzoną? Nie masz. A inna...
Ale Nescafe chyba w słoiczku mam.
Taka kawa to nie kawa. Pełna kultura, Mati, u ciebie.
Ja mówiłem, tylko u mnie jeszcze rurki brakuje i wiesz kogo.
Dziękuję. Ty, ja rurkę mam, zobacz jaka długa.
Rurka jest, no.
<laughs> I ten, wiesz, i tu jakby schodzi z powrotem tak gdzieś z 1,20 m i później tu się wypłyca i znowu schodzi, no nie? No i one tu były.
Widzę, że wszystko w jednej linii.
No. No i kawka z chłopakami wypita. Były fajne ryby, dwie w zestawie. Koło metra, ale nie chciały. Ale jeszcze trochę czasu do zachodu słońca jest. Może coś się jeszcze uwiesi. Matiego rybkę żeście widzieli, ładna 110. Mati, Mateusz Okoń, nie wiem czy kojarzycie. Człowiek, który robi mi wędki. Zresztą była kadra narodowa, współwłaściciel Libry, czyli te Libry, które tam pstrągi na nie łowię czy klenie. No to właśnie, to wszystko Mati, no nie?
Chłopak urodzony w moich okolicach, także gdzieś tam przez Łukasza go kiedyś poznałem i łódkę mu teraz ogarniałem, przyczepkę mu ogarniałem. Także już się tak znamy dobrze. Dopłynę do Mateusza. Chłopaki coś wywalili. Mi nie dadzą połowić. Co ty mnie wołasz do takiego kruciaka?
Kurczaka od razu. Nowe, nowe, a tutaj już od kurczaków kupowałem.
Przecież to szkoda miarki brudzić. Czyżby życiówka?
Co?
Dobra, ja miałem 9,7 do tej pory, nie wiem, ile ten ma.
Dwa sandacze w zestawie.
Teraz?
Teraz, a wy krzyczycie. Mam nadzieję, że kamera łapie.
Ale stówki chyba nie ma.
Nie mów takich słów.
Nie ma. Będzie miał 92 max.
Czekajcie, dam was do tyłu, żeby kamera łapała lepiej.
Dobra.
Jest metr. Nawet większy jak twój, Mati. 102, 101.
Czekaj, czekaj, czekaj.
To już Matiemu nie odejmuj, on miał
Teraz 100.
101.
110.
No masz.
Jak zwężysz ogon, będzie miał 102. Zwęż ogon.
101 mi wystarczy.
102.
102 bez mało.
102.
No i jest życióweczka.
<laughs> Nie, no podnieś go do kamery.
Życióweczka już. Dawaj, Mati, ten.
102.
Jezu, ledwo.
Dobra.
Teodora Rybka. Dobra, dawajcie dwie foty i do wody, bo szkoda rybka.
Dawaj, dwie foty i woda, dokładnie.
Izilu. Weź go może gdzieś z tej strony, jak dasz radę, żeby kamera widziała.
Pokaż ładnie go do kamery.
I do wody. Niech cieszy kolejnego.
I do wody. Mam nadzieję, że ja nie zasłaniam. Ła.
Pod łódkę raz.
Jest, tu popłynął. Gratulacje. Życióweczki.
Dzięki.
Z Matim na łodzi wychodzi.
Tak jest.
To łowi troszeczkę.
Dobra, nie zawracać już gitary, proszę. Nie wołać mnie.
Musicie namówić Mateusza, żeby odpalił firmę
Ja jadę po 130 teraz.
Dobra.
przewodnictwo wędkarskie.
Dobrze, żeby było powyżej metra, bo tak bym musiałbym was, wiecie, panowie.
Tak szkoda tej widzeczki by było, nie?
Tak, dosłownie.
To jest ładna ryba.
7 metrów. Podbierak. Wyciągaj przynętę.
Siedzi. Czekaj, czekaj, żebyśmy wędki nie połamali.
Ja widzę tu wędkę. Spokojnie.
W kamerze jeszcze ciemność. Witamy się z wami serdecznie. Takim oto zedzikiem.
Tak jest. Witamy. Pięknie chodzi.
Weź Adi swojego kija tam w bok.
Wędkę dam.
Go i tak muszę wypiąć, bo mi się
Daj ci przytrzymam wędkę.
wsadziła mi się kotwica w podbierak, wiesz? No patrz, jakiego szczękościsku dostał. Ale zobacz, na trzy groty wpięty.
Na trzy groty. Tutaj nie było szans, żeby się wypiął nawet. Ale zagryz ma. Ale on był tak skory do brania, Radziu.
No jak zwykle ukleja. Czekaj, Adi, dam ci telefon, zrobisz mi dwie foty. No i taki zedzik, nawet nie ma co to mierzyć, taki z 65 pewnie.
Tak, wpięty na trzy groty.
No i fajnie, dziąsło dostał. Ale mnie ochlapał. Adi dwie rybki niewcięte, jak na razie, a na wodzie jesteśmy dosłownie, nie wiem, czy z 15 minut. Także próbujemy dalej, bo ewidentnie coś się dzieje. Ja muszę tylko wypiąć swoją przynętę.
Tak jest.
Także na ostatnim filmie, tym co z koło Matim, żeśmy się kręcili koło siebie, widzieliście jedną rybkę Mateusza, drugą Teodora. No i dzisiaj na wodzie z Adrianem. No jedna rybka wyjechała. Też tego nie lubię. <laughs> Jedna rybka wyjechała. Płyniemy dalej. Jeszcze tak dużo czasu mamy, jak widzicie, bo dopiero zaczyna świtać. Także lecimy i walczymy.
A mi się Radziu poplątało. Dobra, Radziu.
Wyskoczysz? Czy ci dać kalosze?
Nie, nie trzeba. Jeszcze za mocno buta czy coś to.
Dobra, Adi. To trzymaj się, hej.
Dziękuję ci, Radziu. Tak przestałem.
Tam sobie na relinga najwyżej stani ten. No i Adrian miał dzisiaj swoje trzy szanse, no ale rybki nie powcinane. Moja jedna też nie wcięta, tylko tego sandacza udało się skusić. Także ja jeszcze może z 2-3 godzinki połowię, zaraz zmienię baterię w mikrofonach i coś jeszcze popróbuję. O, ale krasno. Dobrze, że to się wypięło.
Dobrze, że to się wypięło, przynajmniej nie musiałem go dotykać. No i dobra, pora kończyć tą nierówną walkę. No ponad 3 godziny, znaczy niecałe 3 godziny pływałem jeszcze. Od tego czasu, jak Adriana odwiozłem, jeden mały szczupak, do tego spina się przy łodzi. I co? I pewnie będę musiał wam zrobić już wypad ten z Mateuszem, żeście widzieli. Dzisiaj nie wiem, co tam wybrałem już dla was z tego pływania z Adrianem. Pewnie nie za wiele tego materiału, bo rano jak coś się działo, to było ciemno w kamerze. A później nic się nie działo ciekawego. Także jeszcze mam pływać z Sewerynem chyba jutro, pojutrze. Także pewnie zrobię wam jakiś zlepek z tych kilku dni. Także to jeszcze nie koniec. Zapraszam dalej. Coś jeszcze się będzie działo, jak będą ryby. O, siemaneczko, witam was ponownie. Ten słoneczny, cieplutki poranek. Zobaczymy, co dzisiaj tam nałapię, jeśli w ogóle coś nałapię, bo z wyprawy na wyprawę jest coraz gorzej. Ten zlepek to właśnie nie wiem, czy wam zrobić to jeden film, czy no zobaczymy, jak coś będzie, nie wiem, 2-3 ryby dzisiaj na wypadzie, no to pewnie zrobię jeden film, a jak będzie mniej, to dołożę do tamtego. Także zapraszam do dalszego oglądania. Siedzi? Mały śmieć. Kolega mówi, że siedzi mały śmieć. Co? Zobaczcie, jak u kolegi wygląda mały śmieć. Tak u Łukasza wygląda mały śmieć. Nie no, z 8 tych może mieć, weź tu połóż. No masz, kurde, ty prawie 9. No tam go jeszcze musisz kawałeczek. No, 86 jak nic. 86. Dobra, panie, starczy z ciebie. Sumek mały, panie. 86 sandacz. Dobry.
O, ale ładnie poszedł. Powiem ci, że nie spodziewałem się, że tak ładnie pójdzie. Graty, misiu.
A dziękuję, dziękuję. To ja dziękuję za ten film. Mówiłem, że na sandacze dzisiaj przyjechałem.
Dobra, czekaj, to ja płynę z drugiej strony, tam się przywiążemy i ten, i kawkę wypijemy.
Kurwa, jak latarnię.
Kurde, to jest taki, wiesz, ziemniaki te sprawy można gotować. <laughs> Nie, bo to jest ten duży komplet Decathlona, no nie?
Aha.
Bo tam, wiesz, 4 kubki wchodzą do środka, takie jakby oryginalne ich. Tu masz na tym, wiesz, komplet sztucy i 4 talerze. Powiem ci, fajne to, masz te 4 talerze, to masz patelnię z rączką, no nie? Kurde, wczoraj końcówkę gazu miałem, tak się gotowało, się gotować nie mogło. Pół litra wody wyparowało. A ja pierdzielę, gorące.
To gorące?
No.
Rączki ci się nagrzewają?
No jakaś się nagrzała. To proszę. No i pędzę do Łukasza, bo krzyczy. Ma fajnego wąsa. Znaczy nie wiem, czy fajnego, no ale do byle jakiego by mnie nie wołał. A poza tym już go tyle holuje, że musi być fajny, bo znając Łukasza, to jakby był niefajny, to już by wyjechał. Ile, misiu, to ma?
Nie wiem.
Będzie dwójak?
No, może nie, ale może tak się dziwnie się ustawił.
Ale blisko.
Nie widziałem go całego, ale ładna ryba, duża.
Dobra, bo mamy pod słońce, to zrobię Łukaszowi parę zdjęć. To już mówiłem do kamery, że znając ciebie, to do byle krasnala byś mnie nie wołał.
Już nie pamiętam, kiedy tak dużo suma chyba.
Czemu chciałem go uchwycić, jak do powierzchni wychodzi, tylko nie wiem, czy mi się uda. Dokręć ten hamulec. W końcu będzie film taki Radek Włodarczak i Przyjaciele, jak nazwa kanału mówi, wiesz? Dwie ryby tam u Mateusza na łodzi. Szkoda, że wczoraj Adrian nic nie złapał. Druga twoja dzisiaj. Mam nadzieję, że to jeszcze nie koniec. Ale puszcza bóle.
Jest, a on, bo on zapięty. Widzisz, przepiąłem go, kurde.
Rybka w okolicach płetwy wpięta.
I dlatego tak ciężko szedł. Co jeszcze się owinął plecionką?
O, nic.
A ja już tu widzom naopowiadałem, znając Łukasza, nie wołałby mnie do 120.
Co to się porobiło?
A on się za płetewkę zawinął. Czy on w pysku ma, tak? Tylko po prostu gdzieś mu tu...
Ja ma w głowie.
Tak. O płetewkę, on się cały dookoła obkręcił. No ale mały też nie jest. Starzejesz się. No taka 170 będzie, no nie?
No myślę, że tak, ale bardzo gruby.
Gruby to on jest, popłynę bliżej.
Tu masz. Tam.
Się mi kolega trochę zmęczył.
Troszeczkę. Mega grube rybsko.
Ale bęben ma, to widać już taki nażarty.
Grube, mega, naprawdę mega grube rybsko.
O, jeszcze się owinął plecionką dookoła. I tu za tą płetwą boczną był owinięty. Nie mieścicie mi się w kadrze.
Ale gruba ryba.
Co, mierzysz to? Zdjęcia?
Nie, nie mierzę.
No tak. Co tu mierzyć? Weź ogon tak zawiń do mnie. Nie dasz rady tego ogona tamtego szczytu.
Jak?
O tak, no. Dobra, już jesteś tak brudny, że coś mamy.
Wypuszczania? Coś tam?
No dawaj, kamera myślę, że łapie.
Ale grube rybsko.
Grube rybsko, niemierzone, w dobrej kondycji. Nie no, ze 170 lekko ma.
Na pewno, na pewno. O, nie dziabnął.
Szczęśliwy łowca. Ale ładnie poszedł w tej czystej wodzie. Piękna sprawa. Gratulacje, misiu.
Może tak.
Może jednak, może tak, <laughs> rzeczywiście.
Dzięki, brat.
Dobra, miśku, to ty walcz dalej.
Tam coś się działo?
Nic się nie dzieje, normalnie taka tragedia. Dwa sandacze teraz znalazłem, ale to takie niechętne, że głowa mała. I jest ciężko. No i mojej rybki nie możecie się doczekać, ale za to kolegów żeście widzieli. Ja już kończę. Zrobię z tych wypadów jeden film. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Także co, do następnego razu. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że ja już coś więcej zacznę łowić. Trzeba w końcu Oderkę odwiedzić. Pozdrowionka.